Cześć, jak fajnie, że jesteś, ale jakiś taki smutny? Co chcesz mi powiedzieć na uszko? Ach, tęsknisz za dziećmi. Ja też bardzo tęsknię za moimi wspaniałymi tancerzami, ale wiesz co, ty się nic nie przejmuj, ja ci coś zdradzę. Wiesz, co ja tutaj robię? Ja tutaj nagrywam takie specjalne filmy, filmy online z naszymi tanecznymi podróżami, które dzieci mogą odtwarzać w swoim domku o każdej porze dnia i nocy i tańczyć, bawić się z nami cały czas. Dlatego zapraszamy serdecznie wszystkich chętnych do kupienia właśnie takiego pakietu Taneczne Podróże. Śledźcie naszego Facebooka, piszcie do nas koniecznie, zgłaszajcie się i mam nadzieję, że widzimy się przed ekranami. Słuchajcie, bo podróże z nami są wciąż możliwe. Serdecznie zapraszamy, ściskamy Was mocno i przesyłamy buziaki!